Możesz się do mnie zwrócić w każdej chwili. Odkąd zaufałeś mi jako swojemu Zbawicielowi, nigdy się od Ciebie nie oddalam. Czasem jednak możesz czuć, że jesteś daleko ode mnie. Uznaj to za wrażenie, którego nie należy mylić z rzeczywistością. Na kartach Biblii wielokrotnie obiecuję, że będę z Tobą w każdej chwili. Jak zapewniłem Jakuba, gdy przebywał z dala od domu i wędrował w nieznane miejsca, jestem z Tobą i będę Cię strzegł, gdziekolwiek się udasz. Ostatnia odnotowana obietnica, którą złożyłem swoim naśladowcom, brzmiała: a oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Niech te zapewnienia o mojej nieustannej obecności napełnią cię radością i pokojem. Możesz stracić wszystko w tym życiu, ale nie swoją relację ze mną.